Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w War Thunderga, proszę ja was. Oto w dzisiejszym odcineczku. Jak widzicie dynie, w których się jarają jakieś ognie. Tak, tak. Będziemy teraz grać sobie wydarzenie i turnieje i tutaj mamy Halloween. Pierwsze weźmiemy Air Race, czyli wyścig powietrzny, myk. Zanim nam to znajdzie, to jeszcze może uda mi się parę słów powiedzieć, a jednak nie. A to będę w trakcie gadał. No. No, wypada Halloween, jeszcze mam urodziny tego War Thunderka, ale to daleko się pokazuje. No. <laughs> Nawet teraz jak się publikuje, to Halloween w kwietniu, czy tam nie wiem, który to jest miesiąc. Zobaczę z ciekawości. No, gdzieś tak chyba kwiecień wypada, nie? Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale spoko. No i tak, i tu po prostu się ściga. Nudne, tak jak kiedyś był odcinek z tego biatlonu. Kojarzycie pewnie. <laughs> Ktoś napisał, że ta gra się spoko. No. I tak, mają bardzo dużo jakichś problemów technicznych z tych ich serwerami, bo no, ciekawe, czy jeden od drugiego może się rozwalić. Się pochwalę, że w tej konkurencji ja wygrałem. Wiecie? Tak skromnie mówiąc, że udało mi się wygrać, ale to dlatego, że ludzie chyba, to było w dzień i ludzie chyba mieli jakieś słabe monitory i nic nie widzieli, że ciemno było i się rozjebali. Także pewnie dlatego tak wyszło. A co do tego, to jest nudne strasznie. Lecisz nie wiem ile. Później jak będę montował, to się dowiem, ale w chwili obecnej to no nic poza lataniem się nie ma. Także ui, fascynujące. Też nie wiem, jakim cudem oni są szybsi. Nie wiem, bardziej dmuchają chyba. Patrz, gościu jest pół kilometra przede mną jakoś, nie wiem jak.
Co to się dzieje, że oni... Gościu napisał WTF, czyżby dostał? Albo po prostu mu chyba nie zaliczyło tego. <laughs> Kółeczka też się tak dzieje, że ludziom kółeczko nie zaliczyli. Właśnie tak w poprzednim wyścigu ścigał się ze mną ziomeczek, który właśnie leciał koło mnie, ale z tego co widziałem, to ja ciągle byłem pierwszy, nawet jak mnie wyprzedził. O, teraz drugi jestem. Haha. No, bo właśnie chyba kółeczko ktoś pominął z nich. Tak bardzo chcieli ścinać, wyprzedzać, że się zesrali. I byłem pierwszy. Prawie teraz jestem drugi. Też prawie wygrałem. W poprzednim <laughs> też piszą, jak ja to ominąłem, wytyfy. O kurwa, to było blisko. No, także zdarzają się takie śmieszne przypadki jak dla mnie. Nie wiem, a jakoś latać nie potrafię, czy co? Nie rozumiem ich, ale gościu jest daleko. No. I to nieźle. Kilometr ponad, jakiś cheatuje. Oszukuje na pewno. Frajera z pompka. Ja mam ten na pół, na fulla i a lecę o tak skromnie. To tylko machanie myszką. A teraz i tak dziwnie, bo się nikt z nich nie rozwalił. Chyba. Nie wiem, nie patrzyłem jeszcze, bo poprzednim razem to się rozdupca. Cyk, i cyk, i cyk. No, fascynujące te wyścigi. Nic się nie dzieje, tylko lecisz. A jeszcze jest właśnie ten. Wyścigi czołgowe. To tam się czołgami ściga. I te czołgi ze 100 na godzinę chyba zapieprzają, także też wow.
Daliby tu mapę tą dla odrzutowców jakąś też manewrową. Bo to w sumie nie jest jakiś wyczyn. Lecisz, widzisz, gdzie mniej więcej jest ten punkt. Raczej się nie rozwali, że chyba coś jakoś, nie wiem, czary. Uga buga. Ale fajnie sobie jest tak polatać. Tak, które okrążenie drugie już się robi fajnie. Nie wiem, jakiś gościu za mną, to czy on też po trzecie miejsce leci, czy co? Shit. Czasem się boję, że jak dotknę liścia jakiegoś, to się rozdupcę. Dobra. Chyba ten gościu, co jest na trzecim miejscu, to jest zaraz za mną i może mnie, nie wiem, dogonić. Nie wiem, jakby mi się nie udało, to ciekawe, czy bym chciał właśnie wlecieć w jednego z naszych. Czy by się dało. Próbować zawsze spoko. O kurwa, to było ryzykowne. Już prawie wody dotknąłem. No, skupienie to idzie tutaj pełną parą. Bo serio, jest trochę za ciemno. Znaczy, nie źle, ale w sumie zesrać się można czasem. Jako pilot nie chciałbym o takiej porze latać między takimi przeszkodami. To jednak jeden błąd, że coś ci się ten zleje, bo za ciemno i dupa. I umierasz. Nie. Zaraz meta? Ile? Jeszcze tak z 17 kółeczek.
Jeszcze 8. I zaraz się wygra. Elegancko. Like a boss. I ostatnie. Pyk. To jest drugie miejsce. Jej. Zwycięstw. No, gościu prawie minutę był szybszy. Spoko, spoko. Ci się tu zesrali już na samym starcie. Ten po... <laughs> Dobre. Tak, this is fun bardzo. Naprawdę. No to, jak widzieliście, było takie nudne, żenujące. Znaczy pościgać zawsze ktoś tam lubi wyścigi, ale ja to tam bardziej wolę właśnie coś się dzieje. Właśnie w tutaj wydarzeniach była też ta, jak to się nazywało? Coś tam, coś tam, ciche polowanie, coś tam, nie wiem. Coś w tym stylu było i to polegało na tym, że ten... O, patrzcie, tu jest prędkość. 113. 113. Spoko, nie? Fajnie. No, a tak to właśnie było tam wcześniej. Na miejscu tego halloweenowego gówna było... Były łodzie podwodne. Już miałem to na kamerowacz, ale znikło. Niby to jeszcze ma być do 2 listopada. Hehe. Ale jak będzie, to nie wiem. Tu dziwna kamera jest, taka jakaś slow-mo czy co. I tu wszyscy się będą pchać. Patrzcie. <laughs> No. Wyścigi. No dawać, dawać. Tu chociaż jest śmiesznie, bo wszyscy się popychają. Szkoda, że nie ma tu karabinków. Jeszcze by w siebie strzelali. Też fajnie by było. No i mnie wyprzedził, nie?
Ciekawe, czy jakiegoś kółeczka mi nie zaliczy, bo może tak być. Jedź, jedź. Spoczko. <laughs> GG. Który byłem szósty, wow. Świetnie. O, jeszcze kierowca mi umarł. GG. No, jak widać, to nic ciekawego. Nic fajnego. Raczej teraz przyspieszenie mieliście. Czy coś, bo tak to nie było warte nic uwagi. No tak jako ciekawostkę powiem, że w czasie właśnie tego wyścigu, co teraz był, to przyszli jacyś z tym cukierek albo psigus. No jako szkoda, nic nie mamy. Poza tym nie lubię Halloween właśnie przez takie coś. Takie wymuszone święta, bo inni tak robią. Nie lubię. Nie podoba mi się. Tak. Każdy ma prawo coś nie podobać. Są ludzie, co nie lubią Bożego Narodzenia, bo nie wiem co, a ja nie lubię Halloween, bo wymuszone, głupie, nudne. Także tak. Cóż. No i to by było tyle. Dzięki za uwagę i do następnego. Także z tego do miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subscription, application, górę, dobre komentarze. Proszę, zachęcam was do oglądania innych filmików z gry, gry, tam się z wami żegnam. Także nargę.